Witam w szóstym odcinku Porady Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam swoją altankę i kopalnię. I trochę pokopiemy oraz może zmiany w piekle. Zależy, wpiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć co róż zmiany w piekle, ale jeżeli chcecie, dzisiaj Wam nie pokażę. Zobaczymy, ile będzie komentarzy na te zmiany w piekle i dopiero zobaczę. Albo wyświetleń na Facebooku oczywiście. Wchodzimy na mój świat. Wczytywanie terenu i tak dalej. O, jesteśmy w mojej kopalni. Tak ona tu wygląda. O ja, zombie świnia wyszła. Wyszła. Wyszła z piekieł. Kurczę, nie wiedziałam, że oni też mogą przechodzić przez te portale. Chyba że ona nie wyszła. Dobra, nie będę celował na marne. Tam w mojej takiej, o, tu jest wyjście i przepływ lawy. O, kurczę, ale mi wyszła ta lawa. No i teraz wam pokażę swoją altankę i potem trochę pokopiemy. Mam już pierwsze trzy diaksy, diamenty, jak wy to tam nazywacie. Specjalnie to robię. O, proszę, altanka. Wchod, wcho-, wejdę do jej środka. Tutaj są schodki. O, proszę. Cegiełek. I proszę bardzo. To ja wiem, że wy wolicie, żeby tam dużo pokazywać i tak dalej. No dzisiaj mogę wam coś tam więcej pokazać, bo zresztą są teraz te weekendy i tak dalej, wakacje, to nawet mogę czekać godzinami, żeby mi się jakiś filmik wrzucił. Proszę bardzo. Jesteśmy w mojej kopalni. Jeszcze raz, teraz będziemy kopać i poszukiwać diaksów, ale zanim to muszę zabić łukiem creepera. Łukiem najlepiej, bo wtedy nie wybuchnie i da nam siarkę. O, dwóch creeperów. Fajnie, będę mógł zrobić sobie T N T. Trzy creepery. Więcej bomb T N T. Hm, hej. Creeper na... Dobra. Zostawiamy tych creeperów. Dobra, jak se łażą. Nawet zombiaki mogą tu se łazić. A jak będą mnie wkurzać, to zabiję. <laughs> Oczywiście zombiaki. Nie wiem, dlaczego te zombie świnie się tak wpchają do wszystkiego. Mam je spalić? Spaliłem teraz creepera. <laughs> A co mi to obchodzi, że ty się palisz? Nie, wie, nie biorę zgniłego mięsa, bo i tak się na nic, na nic nie nadaje. To się nadaje tylko do... Na przykład jak psy lubią, to można im dać, czyli nasze wilki. Madzia też popełnia w tym błąd. Pół, ja nie chcę tutaj wyróżniać, kto popełnia błędy i tak, ale na przykład mm, niektórzy mówią, że to są psy. Po prostu ja tutaj mam na polskiej wersji tego Minecrafta, to nie jest Manik. No po prostu sobie zmieniłem na ten tutaj, jakby to powiedzieć, ten to i to są wilki, nie psy, więc ja też nie chcę się tak wymądrzać, ale po prostu robię tak, żebyście nie popełniali błędu, że o, jakieś wilki, a każdy wie, że te, te wilki to, to nie są psy, tylko wilki, każdy tak wie i wy powiecie, o, to są te psy, a oni powiedzą, a nie, to są wilki i zaczniecie się kłócić i tak dalej. Dlatego tak robię, żeby nie było takiego przypału i tak dalej. E, piąta minuta, coś wam pokażę. Sorry, że tak kopałem, kopałem i nic wam tak letko nie pokazałem. Wiem, że takie przerwy tutaj robię. Już taki Kamil Sorkiewicz yy, chciał mi pomagać tutaj nakręcać. O, pyk. A to prowadzi do starego portalu, który został zniszczony i chyba go dzisiaj odbuduję. Nie, nie odbuduję. To nie wyjdzie. O proszę. Jeziorko kolejne.
A teraz napiszcie mi to w komentarzach lub na Facebooku. Dlaczego tam najczęściej przebywają klipery? O, tutaj gdzie klipery, zombiaki i tak dalej. No zobaczcie, teraz tam jest. Napiszcie to w komentarzach. Dlaczego tam tak może być? Ja nie kumam, o co w tym chodzi, więc o. Teraz zabiję tego... Ej, kurczę, nie trafiłem. Kościa trupa. O, postrzeliłem Endermana chyba. Fu, nie Endermana, tylko pająka. Pierwszy raz jak widziałem tego pająka, myślałem, o, Enderman. Widziałem, że on jest czarny od kolegów. Dobra, w nagrodę wam pokażę piekło. Jeszcze te trzy minuty mogę nakręcę. Może nakręcę, ale pokażę wam tylko piekło i zmykam. Będzie trwał... O, pobieranie terenu. Proszę bardzo. Dalej nie wejdę, ale... Aj, dobra, jeden raz. Raz na ruski rok. Proszę bardzo. A tam jest teleporter, który przez nagle, nagłe wejście Creepera został rozw- już nieczynny. Teraz to taka strzelnica tu będzie. <laughs> Okej. Dobra, ja stąd spadam, bo tu zaczynają zombie świnie latać. Nie chcę zostać zabitym. Okej, no to do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft przez Kubę Mazura. O, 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 jeszcze zanim, jeszcze zanim. Kurczę. A dobra, już nie zauważycie. E, widziałem, tam chyba był Enderman. Chciałem komuś pokazać, jak ktoś nie widział. To pa.